W niedzielę miało miejsce nieprzyjemne wydarzenie. Ktoś włamał się na serwery Galnet Radia i zablokował wszystkie serwisy informacyjne za wyjątkiem wiadomości rekrutacyjnej skrzydła Lanca. Nie ukrywaliśmy więc od samego początku, że podejrzewamy o ten sabotaż właśnie nowo powstałe skrzydło dowodzone przez komandora Batona. Poproszony o komentarz rzecznik skrzydła powiedział:
Skrzydło Lanca poważnie traktuje wszelkie tego rodzaju zarzuty. Przeprowadzone wewnętrzne śledztwo ujawniło, że jeden z komputerów na pokładzie statku komandora Goliata łączył się w ostatnich dniach wielokrotnie z serwerem Radia Galnet. Jak się okazało, niewykorzystywana należycie w trakcie zatrudnienia w Galnecie pani Kasia nauczyła się programować w archaicznym języku C plus plus i postanowiła się zemścić na swoim poprzednim pracodawcy. Dowództwo Lancy nie popiera takich metod promowania, więc pani Kasi została udzielona nagana i kara w postaci szorowania dolnych pokładów przez tydzień. Obejście wykorzystane przez panią Kasię istniało z powodu używania przez Radio Galnet przestarzałego oprogramowania i skrzydło Lanca obiecało dofinansowanie oraz osobistą pomoc komandora Goliata.
Wprawdzie nieco ironiczny ton wypowiedzi sugerować może niezbyt poważne traktowanie tych zarzutów, jednak istotnie komandor Goliat pojawił się w studiu z nowym oprogramowaniem i przejął część redakcji. Nowy głos czytający dla was niektóre informacje należy właśnie do komandora Goliata. Przywitałbym go chętnie osobiście, niestety jego ochrona na razie nie wpuszcza nas do przejętej przez niego części studia, tak więc za pośrednictwem radia witamy, redaktorze Goliat.